Yo, siemano, ja jestem J J i dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinków, ale po prostu mi się nie chciało, przyznam się. Ale teraz wróciłem i sobie zagramy w tego Minecrafta, jak to żeście... Nie, nie chcieliście, tylko koledzy z klasy się pytali, kiedy będę nagrywał i tak dalej. Dobra. Przetestujemy sobie parę mapek i mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Ostatnio mi się crashują nagrania. I oczywiście mam za słabą wersję Minecrafta, bo jak inaczej. Hmm. Jak nie, to stworzymy sobie jakiś serwer. Pogramy na multi. Dobra, nie wiem, co się dzieje. Minecraft mi się skraszował, tak, wiem, widzicie wszystko, tak, tak, wiem, wiem. No kurde, ale jeszcze nigdy mi się to nie psuło. W T F. Od kiedy mi się Minecraft psuje? Mam do was takie pytanie. Czy jesteście za tym, żeby mm, tak pod koniec maja, bo mam wycieczkę taką do Warszawy, czy zrobić odcinek z ekipą? Bo jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Jak się Minecraft coś crashuje, ała, ała, zostaw mnie. I, i może też głównie będę nagrywał Minecrafta. Bo jednak Pokémon Go odinstalowałem. Yy, tym bardziej za bardzo nie gram na, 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 na jak to się nazywało, Block Strike'a, ani Hill Climb Racing. I dobra. No to przechodzimy do gry. Tam też, jeżeli chcecie częściej odcinki, jeżeli chcecie na przykład już jutro kolejny odcinek albo jeszcze dzisiaj, to zostawcie przynajmniej pięć łapek w górę. Ja będę wiedział, czy chcecie odcinek jutro albo dzisiaj. I też YouTube zrobił takie coś, że trzeba kliknąć taki dzwoneczek obok. No możecie też dać suba, nie pogardzę. Wtedy będziecie moimi widzami.
A też chcę, żeby do was dotarły moje odcinki, bo tak można powiedzieć, że to jest wielki powrót, nie? Jeżeli mi się ten odcinek, mam nadzieję, że nie skraszuje. Mm, jak będzie wszystko dobrze, to zacznę odcinki nagrywać po dwadzieścia minut. Raczej wątpię. Jak też chcecie, to możecie mi pisać, czy mam mieć nową wersję, bo akurat nie w tej wersji coś się psuje, różne bloki są jakieś dziwne. Tu macie mojego skina białego. Coś się psuje, bloki, na przykład glina jest jakimś command blokiem, jakimś paritmatem. No to się tak psuje i możecie mówić, czy mam mieć nową wersję. Dobra. Bez gadania, bo widzę, że wam się to nudzi. Mm, też zostawcie komentarze, co i jak. Jak nagrywam, to pewnie tego czegoś nie mogę nie widzieć i tak dalej. I to jest wy możecie sobie spauzować, zobaczyć. Tak, wiem, tam są villagersi. Wiem o tym. To się też przyda. A też za bardzo nie chcę być tak cicho. No bo jednak... Mm, no tak przynudzę, że się nie odzywam, a tak to wszystko żywo. Też zapraszam na kanał y, Vicky Dreams, czy jakoś tak. Y, wpadnijcie do mnie na kanał, spodoba wam się to, subnijcie. Po prostu tak, to jest mój dom. Wiem, że okropny, brzydki, ale oprowadzę was po okolicy. To był y, kiedyś mój domek, tak. Tylko że wszystko skubane jest. Wszystko zajmowałem stąd, wełnę, wszystko tu. To jest dom kolegi. Ma łazienkę, tu idę. I ktoś mu zaś zajmował, zajebał łóżko. Super. Nie no, od początku, no. Więc to jest tak. Tu macie respa. Pod koniec odcinka wam też pokażę, jaka to jest aplikacja. Tutaj macie wszystkie zasady, jakie są zawsze u mnie. Tak, tu macie wioskę. Tam są domki, ktoś mi tutaj zrobił smotominkę. Tam jest Pro Pabla chyba, tak? Pro Pablo? Padbro, o. To jest jego dom w podziemiach, wam pokazywałem przed chwilą. Idziemy dalej, tu jest las. Chyba Gosi. Tak, Gosia. No, to jest jej dom. Teraz zobaczę, co on ma w skrzynce.
Bida w kraju. No. Dobra. Wychodzimy stąd. Idziemy dalej. Oczywiście ludzie są tacy wredni, że zabierają te rzeczy stąd. Mm. Tu jest chyba dom kotki Damiana. Tak. To jest ich dom, którego ktoś oskubał. Ludzie, nie macie wstydu. Dobra. Tu nie wiem, czy jest działka. Nie wiem, nie wiem. A tu jest dom Mordixa i Nikodema. No. Tak, ode mnie pan. No i to jest mój serwer. Możecie wbijać, ale ludzie są wredni. Kurde. Mają za szacunku. Yy, no. Nie, really? Serio? Ktoś oskubał nawet kościół. Nie wiem, szkoda, że pięć ryja. Dobra, więc przechodzę do pokazywania mojego domku. Tak, wiem, to jest wieża. Nie wiem, kto ją zrobił, ale dobra. Mm, dobra, mój domek. Najładniejszy według mnie na serwerze. To jest przedpokój, jakiś dywanik, kocioł, gdzie wziąłem sobie moje rzeczy. Powiedzieć wam, jak to jest? To jest tak. Wlewacie do kotła wodę, później dajecie tam barwnik. I dajecie zwykłą skórzaną zbroję tam i wam się farbuje. No. To jest moje, to jest moje wyro. Ukryte bardzo, wcale go nie widać. I moje skrzynki, patrzcie. Tak, i właśnie to wam chciałem pokazać, że jest ender perła, a jak rzucę, kurczak. To jest zwykłe jajko. Kurczak. Ej. Jezu. Wcale ci nie widać. Będziesz tam dorastał. Czy ja mam? Mam, mam, mam. Eee, <laughs> Go Trapdoor. O, o, o. <laughs> O, fajny. Taka główka kurczaka. A jak otworzę? Hmm, kibelek. I tu planuję, yy, planuję, żeby kiedyś tu była piwnica. Yy, I mam wejście do góry. Tu mam zabezpieczenie, żeby tutaj nie spaść. Dobra.
I tu mam jeszcze niedokończone, a tu planuję, żeby zrobić takie przedłużenie i tutaj, żeby zrobić sobie farmę. Mm. Dobra, więc przechodzimy. Pobierzcie sobie z neta Minecraft zero siedemnaście zero. Tak, przechodzimy do... To jest ta aplikacja Multiplayer Master. Jak w to wejdziecie, to musicie tutaj sobie dać wersję Minecraft. Tutaj typ moda. Wchodzicie tu, macie swoje konto, zalogujcie się przez Facebooka, przez coś jeszcze i Google i tu macie znajomych, tak. Akurat tutaj mnie nikt nie gra. I... Czekaj, czekaj. Czy mogę dostać? Hmm. Hmm. Czekaj. Bo jestem na moim koncie, a jak tam... Dodam się. J J Kanta. Więc dobra, myślę, że będę kończył. Wszystko wam już pokazałem, więc do zobaczenia i do następnego odcinka i na razie.